Sesja wydawało się jak każda inna, uchwały przyjmowane jednogłośnie, żadnych wątpliwości, wszyscy zgodni. Polityczna sielanka, jednak do czasu, gdy kij w mrowisko nie włożył wójt Chojnowa.
Członek zarządu, córka tego członka zarządu pracuje w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie, drugiego członka zarządu córka pracuje w Powiatowym Urzędzie Pracy, trzeciego członka zarządu żona pracuje w Środowiskowym Domu Samopomocy Lilia w Chojnowie, no i wicestarosta, zastępca pana starosty ma zatrudnionego syna, to jest chyba filia, ale w zasadzie to jest dom dziecka Golanka.
Zarzutów było dużo więcej i padały kolejne nazwiska opisujące według Kasprzaka układ stworzony w starostwie legnickim.
Jeszcze, żeby tak dołożyć trochę, jeden z dyrektorów chyba najważniejszego wydziału ma zatrudnionego syna w Domu Pomocy Społecznej w Legnickim Polu. Wydaje mi się, szanowni państwo, że jest to trochę taki chyba nepotyzm, kolesiostwo i układ.
No cóż, no pan wójt, jeżeli ma takie uwagi i taką wiedzę, to myślę, że organy, które są do tego upoważnione i uprawnione, powinny się tym zająć, jeżeli to jest prawda. Także myślę, jeżeli pan wójt ma dowody na nadużycia albo nie na stosowanie prawa, powinien to zgłosić po prostu na policję lub prokuraturę.
Oprócz zarzutów personalnych były także i te skierowane bezpośrednio do wicestarosty powiatu Lili Walasek. Jej imieniem nazwano Środowiskowy Dom Samopomocy.
Pytam, dlaczego Lilia? Czy to uchwałą Rady powołano tą jednostkę, nadając imię? Bo o ile się orientuję, prawnie jest to w kompetencji organu stanowiącego, a nie wykonawczego.
Szczerze powiem, byłam mile zaskoczona, choć spodziewałam się, że może ktoś to myśleć, że stworzyłam sobie jakiś pomnik, a to nie jest tak. No cóż miałam poradzić, jeśli mieszkańcy i uczestnicy tego SDŚ-u sobie tak zażyczyli. Wstępnie chciałam odmówić.
Te zarzuty...
Ale odebrane to by było na pewno przez osoby niepełnosprawne źle.
Starosta ze spokojem przysłuchiwał się zarzutom pod swoim adresem. Zapowiedział też kontrolę i wyciągnięcie surowych konsekwencji, jeśli zarzuty się potwierdzą.
W tych informacjach przewijają się te nazwiska, o których ja wiem. Być może więcej tych nazwisk pan wójt wymienił, ale z tego co pamiętam, są to osoby zatrudnione jeszcze za kadencji pana wójta.
Weź się, chłopie, w garść i póki jeszcze nie jest za późno, opanuj tą dla mnie przykrą sytuację. Dziękuję bardzo.
Tymi słowami skierowanymi do starosty zakończył swoje wystąpienie Kasprzak. Całość jego wypowiedzi podczas sesji można będzie obejrzeć tuż po informacjach.